To jest rzut. Kula zostaje wyrzucona przez zawodnika wysoko w górę z silną rotacją wsteczną i pokonuje w powietrzu drogę po linii mocno wygiętego łuku. Puenta półulowa. Kula zostaje wyrzucona przez zawodnika tak, że drogę w powietrzu pokonuje po linii łagodnego ruchu. Z założenia pokonuje też znaczną część swojej drogi do celu po powierzchni bulodromu. Puentę półulową. Na każdy rzut ma trzy bule. Trzy próby. Kula większość swojej drogi do celu pokonuje, tocząc się po największym bulodromu. Uchodzi czasem za pośrednią formę puenty, nie wymagającą dostatecznego wyczucia siły ruchu. Najskuteczniej stosowana jest jednak na bulodromach szybkich, gładkich, a zarazem twardych. Rzut tego typu polega na wysokim locie kuli w powietrzu, co gwarantuje stosunkowo dużą precyzję rzutu. Kula spadająca niemal pionowo zatrzymuje się prawie w miejscu i nie toczy się na trudno przewidywalną odległość. Pointer. Punktować kuć. Polega na rzucaniu kuli na kulę przeciwnika. Bule purce, kula dosiężna. Polega na rzuceniu kuli tak, by znalazła się ona jak najbliżej świni. Rzut wykonywany jest łukiem w lekkim pochyleniu, z ręką wyprostowaną do przodu i z dłonią obejmującą kulę na wysokości oczu. Już koniec naszego pokazu. Dziękujemy. Przedstawiała to Paulina. To była Julia Żerowiecka a kamerzyści są Zosia Machniak i Julia Roku.
I kamerowały Zosia Machniak i Oliwia. Cześć!
Cześć!
Okej.